Cześć, witajcie, z tej strony Marcin. Dzisiaj zapraszam Was na kolejny film z cyklu Szybka Porada Rooshkena. Poruszyliście problem wymiany nausznika w słuchawkach Sharkoon Skiller SGH1. Pytacie mnie, jak to zrobić. Być może boicie się uszkodzić tych słuchawek, w końcu kupiliście je sobie. Są to słuchawki naprawdę fajne. Recenzja na moim kanale już była, jak za stówkę, jest to naprawdę fajny produkt. I w zestawie mamy właśnie nauszniki z ekoskóry i oto właśnie wymienne nauszniki welurowe. Więc jak ktoś woli welur, no to oczywiście chce sobie zmienić. Ale jak to zrobić łatwo, szybko i przyjemnie, czy się w ogóle tak da, żeby tych słuchawek nie popsuć. Za chwilkę Wam to pokażę też na zbliżeniu, natomiast teraz zrobię to tak po prostu z daleka, zobaczycie. Najlepiej według mnie je sobie odwrócić. Chwytacie je mniej więcej tak tutaj w 2/3 wysokości, wyczuwacie twarde pod spodem, też palcem zahaczacie sobie tutaj na górze i ciągniecie miarowo, ale nie za mocno. Cyk, zaczepy wychodzą, są 4 i na to miejsce musi wskoczyć welur, czyli znów przypasowujemy sobie, tak, 1, 2, 3 i czwarty chyba gdzieś tam po drodze wskoczył. Sprawdzacie sobie, czy wszędzie się dopasowało. Jak się dopasowało, to znaczy, że nausznik jest dobrze założony. Więc chwila roboty, popsuć raczej nie popsujecie. Zalecam po prostu robić to z umiarem, z odpowiednią siłą. Zobaczcie to na zbliżeniu. No i oto obiecany instruktaż na zbliżeniu. Zobaczcie to teraz bardzo dokładnie. Jeszcze wyjmę mikrofon, żeby nie przeszkadzał i zrobimy to na obu muszlach. Ja w tej chwili już tutaj, jak widzicie, jedno wymieniłem. No i ponownie możemy je sobie albo odwrócić, albo spróbować trzymać w ten sposób. Po prostu musimy tutaj wyczuć, jak to się mówi, wymacać ten plastik pod spodem, czyli to, co jest tutaj na tych brzegach. To jest wszystko na właśnie taki plastik naciągnięte, gotowe elementy. Nie bójcie się, że te słuchawki popsujecie, po prostu chwyćcie tu porządnie, nie chwytajcie za jakieś słabsze elementy, tylko chwyćcie za tą obudowę, żeby tutaj solidnie po prostu złapać tutaj też. I jak czujemy, że zaczyna odchodzić, to ciągniemy dalej, cyk i wyskakuje. Drugi tak samo. To jest po prostu moment, trzeba to wyczuć moment i intensywnie właśnie szarpnąć. Nawet jak wyskoczy jeden ten dynks, to już reszta wyjdzie. Wtedy już nie odchylamy na siłę, tylko chwytamy tak troszkę niżej i ruszając tym troszeczkę na boki, to wyszarpujemy. Tak więc już mamy zdjęte. No i ja tutaj miałem akurat miks, więc powiedzmy, że sobie zdejmowaliśmy te z ekoskóry, a wymieniamy sobie na te welurki. W którą stronę to założymy, nie ma znaczenia, natomiast spójrzcie, jak to się dopasowuje do muszli. Dobra, jest ok, znowu przymierzamy tutaj to do tych otworów. Zaczynamy albo od góry, albo od boku. Tu, gdzie są zaczaski, po prostu dociskamy, wchodzi dół, góra i bok też wskoczy już od razu. I bierzemy drugi padzik, tak samo, dokładnie. Teraz sobie od góry może zacznę. Góra, już czułem, że wskoczył też bok, dół, drugi bok. No i pięknie, kilka minut roboty, nauszniki wymienione. No problem. No i teraz mamy welurek bardziej przewiewny niż ekoskóra, dający troszeczkę bardziej zmiękczony dźwięk. No tutaj musicie już sobie sami poeksperymentować, co jest lepsze dla komfortu waszej głowy, co jest lepsze w kontakcie z waszą skórą, też co zapewnia lepszą barwę dźwięku. Różnice są dość delikatne, no ale zawsze są. Tak więc widzieliście, nic trudnego, porządnie chwycić z umiarem, ale też dołożyć troszeczkę siły.
Tak więc w ten sposób robi się to na przykładzie słuchawek Sharkoona. Czasami jest tak, że nie mamy tych całych zatrzasków, plastików wymiennych, tylko mamy samą tą, nazwijmy to okładzinę, czyli tą ekoskórę czy welur z takimi skórzanymi końcówkami, w sumie to z ekoskóry, jeśli mamy być precyzyjni, i po prostu naciągamy to jakoby na element. Wtedy jest troszeczkę więcej roboty, też da to się zrobić oczywiście. Tak więc, jeśli ten film Wam się spodobał, przydał, zasubskrybujcie proszę mój kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie, a ja będę Wam naprawdę wdzięczny. Widzimy się w kolejnych filmach, na kanale jest już ich ponad 1200. Pozdrawiam Was, cześć!